Hej, cześć, siemano wszystkim, ludzie z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi mili, na kanale, a dzisiaj przed wami Dead by Daylight. Tak, ogólnie rzecz biorąc ostatnia godzina y, Chaos Shuffle'a i ostatnia godzina, moi drodzy, y, karnetu, który udało mi się wbić na maksymalny osiemdziesiąty piąty poziom razem z właśnie Deep Riftem, jeżeli chodzi o chromy do skinów. Także bardzo fajnie, y, sobie wczoraj przyknurzyłem i dzisiaj jak wstałem, sobie właśnie też przyknurzyłem i mówię, dobra, ostatni dzień w sumie tutaj tego karneciku, który już godzinka została właśnie i Rifta i tego właśnie Random Shuffle'a, więc sobie zagramy po prostu najzwyczajniej na świecie meczyk. Jak wczoraj właśnie miałem do roboty questy właśnie na Iridescent albo na zabijanie, to naprawdę właśnie robiłem to nurską, ponieważ no lubię sobie poskakać nurską i trochę pozabijać stworów, nie powiem. E, także w tym przypadku też tak zrobimy, moi drodzy. No i co, jeżeli oczywiście odcinek się spodobał, pamiętajcie o lajkanie się w górę, subskrypcję na kanale, komentarzu, moi drodzy. No i lecimy z tematem tak właściwie. No nie miałem, no i chciałem dać, kurde, Blood Party, ale nie miałem niestety, zużyłem wczoraj, kurczę już. E, także ją, moi mili, w piątek oczywiście będzie stream rocznicowy, e, czyli będzie już event zapewne, a rocznicowe eventy są naprawdę w pytkę, także nie mogę się już doczekać i raczej pokazany będzie już Springtrap, czy chyba że jakiś inny charakter z Five Nights at Freddy's, moi drodzy, bo jest to kolabo i mam placówkę medyczną, ale to niedobrze. Wczoraj grałem na The Game, zrobiłem cztery kile, ale było ciężko, dlatego że jest dużo ścian na mapie. Co my w ogóle mamy? Tak, yy, Play for Fooda, mamy opcję Instynkt, yy, okej. Aura rannego, okej. Mamy cofnięty. Okej, to jest to, że daje nam staki i gwałtowną brutalność. Czyli nie możemy Bloodlusta, a i to jest spoko w sumie chyba na Nurskę. Chociaż nie wiem, czy to się liczy na yy, Blinka i autoatak, ponieważ się Blink z autoatakiem nie liczy jako autos, tylko jako spell. O, siema, no. Okej, my pójdziemy sobie tam. Movement speed zwiększony przez gwałtowną brutalność, no, przez tego aliena, także fajnie. Przez długi okres czasu jeszcze w sumie nawet. Dobra, nice. O, nie dosięgnęło go to? To jestem w szoku troszeczkę, no dobra. No dobra, dobra. Tutaj gen jest skręcony chyba. Dobra, witam. O, jeszcze paleta waste, jak fajnie. No zniszczę sobie ją. Dobra. Generator też tutaj widzę, że ostro jest. Mamy questa, no ale mówię, jak moi drodzy, uwielbiam farmić w D B D, jak po prostu jest y, od zesrania questów. Okej, siemka. Od zesrania jest questów dostępnych i naprawdę po prostu przyjemnie się gra. Cześć, kolego. Myślisz, że jestem aż takim bobem? No to raczej się mylisz troszkę. Daj mi chwileczkę, jeszcze troszeczkę. Jestem na S i mi się nie chce.
No to się raczej nie uratuje. Mój drogi. Okej, ja go po prostu powieszę sobie. No dobra, czy jest tutaj piwnica? Prawie tak średnio, ale tutaj jest hak, dobra. Spoko, ten gen ostro jest skręcony jak Ludwald idzie. Jak widzimy, i tu są scratch marki zresztą, i tutaj koleżanka ucieka. Siema. No dobra. Gotujemy, proszę państwa. Nurską za dużo grałem według mnie, żeby tak, yy, wiecie, nie ogarniać. O, what the hell are you doing? O Jezus. Okej. Nie szkodzi, pierwszy blink nie wyszedł, ale no worries. A, ogólnie gram, moi drodzy, z dwoma addonami, które po prostu mi stakują jakby, że moje zmęczenie się redukuje. Że po dwóch blinkach jak hitnę, po prostu się redukuje zmęczenie i po prostu stokowo mi się o siedem procent szybciej Nurska właśnie przestaje męczyć, także to jest mega giga. Okej, tam widzę aurę chłopa, mamy kurczę obcy instynkt chyba, ten perk. Także postaramy się tam pójść. W sumie fajne całkiem na Nurskę, muszę przyznać naprawdę. Tutaj ktoś jest, słyszałem tam stepy. No, nawet scratch marki. No dobra, okej, tam mam. To nie jest znowu la... A nie, to jest okej, to jest y, Meg, więc Meg możemy gonić sobie, spoko. Megulle jak najbardziej. Pierwszy gen skręcony, git. Właśnie nie mam wizji na niej, to jest problem, nie? Żeby blinkować. Dlatego takich map nie lubię właśnie zamkniętych. Na, nie na Nurskę. Okej, myślałem, że będziesz kampiła na palecie jednak, bo wczoraj miałem surwy, gdzie kampiły na paletach. Na Nurce, co nie jest za mądre. Muszę zobaczyć, gdzie ja jestem, bo... Okej, to było słabe. Okej, a tutaj koleżanka się lekko nie spodziewała, spoko. Okej, nie jest źle, no Play with your food raczej nie wiem, czy ja skorzystam z tego. Nie będę wam ukrywał, ale widzicie, rzeczywiście yy, od Aliena to mi się nie odpala, bo to nie liczy się jako autos. Więc yy, no to jest średnie. Mega. Tego bym skopał, ale wiecie co? I don't give a fuck. Lecimy dalej. Dobra. Tutaj jest skręcony Ludwald idzie. Proszę państwa, siema. I mean, if you want. Jak najbardziej, kolego. O, dobra, latarka od pleców. Bardzo ładna, elegancka. Darmowy movement speed, szybciej doniesiemy do haka, też spoko całkiem. Okej, nie przez paletę jednak, nie będziemy greedować, myślę. Takiego builda nam dało taki, takiego, wiecie, całkiem w porządku ogólnie. Nie, nie ma tragedii. Chociaż taki nowhere to hide, myślę, żeby całkiem się przydał. No i coś wiecie, na autosy, nie? W sensie na autosy to właśnie żałamy, że ten perk od Aliena się aktywuje tylko podczas autoataków, no to średnio, bo no na Nurskę to niezbyt działa już, nie? Przez to, że kiedyś dostała nerfy na to. Czyli właśnie prawy przycisk myszki się już nie liczy jako autoatak, moi drodzy. Hup, siemanko. Koleżko. Siemano, siemano, tak robimy sobie.
Okej, on gdzieś chyba w ogóle gdzie indziej. O, tam uciekł chyba, okej, hello. Myślałem, że w tą moją stronę pobiegnie, w moją mańkę, ale jednak nie. Dobra. Zróbmy tak po prostu sobie, co? Okej, well, here we are. No nie, kolego, spokojnie. Nie ze mną te numery. Laczek, uspokój się. Okej, tu mamy paletę. Nie paletę, what the fuck, co ja na, pale na palecie chcę go powiesić? Nie, no chodzi mi oczywiście, moi drodzy, o hak. Dzięki. Dobra, już. No dobrze, dobrze. Tutaj jest kręcone, jak lód w Algicie, troszeczkę. I są scratch marki, więc pieprzę tego gena i gonię jej po prostu. O, Susi, Susi, o, o. Ktoś nie mógł się powstrzymać, musiał z tego shifta kliknąć. Wiem, że geny tam są kręcone, ale mam i tak prawie pół hooków, moi drodzy, więc nie ma co się przejmować. Naprawdę on mnie... No dobra, no. Chciałem być taki, że się co... A nie, bo tu inna osoba gdzieś musi być. No patrzcie, ja kogoś innego ciągle gonię. O, słyszę stepy już. Słyszę stepy tego kogoś. Kto to jest? Lara, obstawiam? To zgubię... O, tutaj jesteś. Myślałem, że się zgubiłem we mgle, ale nie aż tak. Dobra, dobra. Muszę mieć czystą wizję, no. Tą czystą wizję muszę mieć. Inaczej to gówno. Oj, to było bliskie. Ale szybszy mam redus, także nie szkodzi. Dobra. Na górę idziemy. Dobra, okej, możemy na górę. Pani droga. Przeskok przez okno, będę bardzo wdzięczny, a jednak nie. Dobra. Myślę, że całkiem udany hicik. Całkiem udany hicik. No trochę teraz geny skręcą raczej, ale wiecie co, nie szkodzi naprawdę. Mówię, zamknięte mapy, nie jestem fanem. Cześć Steve, wiecie, chyba muszę się ciebie pozbyć po prostu. Myślę, że to jest bardzo relatywnie dobry pomysł. Zgubiłem się. Przejdziemy się do gena na razie. Okej, skopiemy go sobie. Niech redukuje, regresuje. Tam jest, widzę ktoś, chyba. O, końcówką dosłownie hitnęliśmy go, nice. No dobra. To gońmy Jake'a Parka, który no nie jest zbytnio trzeźwy, jak widzimy. Nie, żebym narzekał, no brutalność nam się odpaliła, no. Raz na jakiś czas nam się odpali, ale ten autoatak na Nurse, no wiecie, <laughs> rzadko go sprzedamy, naprawdę. Jednak jest to jedyny killer, który jest wolniejszy od Survivora, moi drodzy. O, tam jest kręcone. Postaram się tepnąć.
Myślałem, że jest to raczej... A nie, nie wiem w sumie, czy Steve, czy ten, bo teraz się wyleczyli, więc... Actually no clue. Actually no clue. O Jezus, moi drodzy, strasznie to wyszło. Ale chciałbym tą Mekię raczej, wiecie co? Okej. Okej, no możemy was dwóch, jak chcecie coś tam porobić sobie. Ale wolałbym raczej... Oj, a bo od bloka chciałem, ale widzicie, nie wyszło. Tutaj zwarzywiłem troszeczkę, nie powiem. Dobra, Steve'a może jednak, co? Okej, no tak, te blinki tutaj teraz mi nie wychodzą, moi drodzy, widzicie? Blisko jesteśmy dorwania ich. Nie ma co mówić, ale... Ale tutaj gdzie blinkować, nie? Okej, widzę. No to you fucked up, bro. Dobra. Kolega spieprzył tutaj sytuację. Nie wiem, czy on nie ma dyntki ogólnie. Ktoś z nich chyba ma. Tu jest paleta, niedobrze, ale no, wykorzystam to. O, to jednak nie. To gdzie jest ten hak? W środku? Jo, okej, never mind. No to było risky, ale tak. Dobra. Tak, on ma dyntkę, okej. No trzy geny zostały, no nie jest źle. Ogólnie sytuacja... O, o, proszę bardzo. Sobie to skopię tylko, mam trzy te staki. Dobra, najpierw trzeba... Wysrane to, że on tam jest. Trzeba, o właśnie, sprawdzić sytuację generatorową. Jacek, który jest dość, jak widzicie, niezbyt skillowym graczem. Nie wiem, czy bot? Nie no, bot raczej nie, no ale... Nie idzie mu za dobrze. <laughs> W porównaniu do innych tutaj survivorów. No ale dobra, iść, haczyk. Wiadomo, że ten jeden taki słabszy, moi drodzy, musi być, tak? Tam jest koleżanka, która ucieka do rogu tam, okej. Tutaj są scratch marki. Coś tutaj może być, chyba. I raczej pewnie był, ale... Ale się zmył. Dobra. Ja nie będę drugi raz blinkował, niech się ładuje mi ten drugi blink, się przyda. No dobra. Tu. Okej, tutaj mamy zadymkę fiu fiu, tak? Okej, widzę jeszcze scratch marki, także dobrze. Jest to ranna Meg jeszcze na dodatek, elegancko. Siemano. Siemano, kolano. Ogólnie grając tak, moi drodzy, długo naprawdę tą nurską, yy, no ja wiem, dlaczego to jest top tier killer, naprawdę. Jakby skracanie dystansu po prostu jest yy, no niesamowite, nie? Po prostu.
Oj, oj, fucked up teraz, to moja wina, no. Jest przez to, że tutaj są takie ściany twarde, że tak powiem, się twarde ściany. Takie, jakby to nazwać? Yy, chyba nie wiem, jak to nazwać, moi drodzy. Po co ja auto tak dałem? To misklik był ogólnie. Nie wiem, czy ja ją dogonię ogólnie, bo zaraz pewnie gate zostanie otwarty. O, tutaj jesteś, koleżanko, w niedobrej sytuacji. No well, I mean, jest jak jest, do piwnicy, koleżanko. Do piwnicy, do piwnicy, no. Co ci mogę powiedzieć, no? Co ci mogę powiedzieć, no? Nawet na sam koniec, żeby secure sobie tego killa zrobić może. Iś. Dziękuję. No dobra, second stage ona ma, tak samo z Larą. Też by miała second stage'a. Ja nie chcę blinkować, bo ja czuję, że ona gdzieś tutaj może kampić ogólnie, nie? Zobaczmy tego gate'a sobie. A, proszę państwa. Takie cuda. Nie kampisz gdzieś w gate'cie, koleżanko? Okej, ściągnęła. No fajnie byłoby zaatakować yy, Tom, nie? Okej, siemano. Okej. To ona nie wie, że chyba to zły pomysł. No właśnie. No, ten gate tylko jest otwarty do dziewięć dziewięć, więc... Yy... No, będą mieli tutaj nie lada problem, koledzy. Tutaj jest to, widzę tą. Oj, koleżanko. O, well. No dzisiaj blinkuję jak ujczka, przepraszam bardzo, moi drodzy, naprawdę. W porównaniu, w porównaniu do wczorajszego dnia, jakbyście widzieli ten czysty skill. No patrzcie, ale to ona ładnie też gra ogólnie, nie mówię, dżuku, dżukuje mnie ładnie. To trzeba przyznać. Możemy się polupować, koleżanko, może hacza znajdziesz. O i to właśnie mówię, te ściany tutaj. To mi wyłączają opcję blinkowania, no bo jednak nie do końca orientuję się. Oj, no milimetr, halo. Proszę mnie tak nie skamować. No i hacza znalazłem, no i Hatch King, kurczę, jak Kinky Slayer normalnie. Dobra, ale gierka była dobra ogólnie, trochę, no wiadomo, że wina mapy to jednak, no bo ja na przykład wiem, że nie umiem grać na tej mapie, tak samo na The Game'ie, ale dwa pipki do rangi, co moje, to moje, także gierka ogólnie była soczysta, moi drodzy. No i co, ostatnia gierka na Random Shuffle'u, która prezentuje się w taki sposób. I mean very nice, tylko mapa do dupy, ale poza tym bardzo fajnie. Także moi drodzy, cóż wam mogę powiedzieć, kurczę, widzimy się raczej w D B D, jeżeli chodzi o kolejne odcinki już w nowym tomie. No i co, kurczę, i ładnie. Wszystko porobione, to co chciałem. Widzicie, nawet ja mam wszystkich tych porobionych, a i tak bity level, także naprawdę mega spoko, moi drodzy. No i co? Ja się żegnam, dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnych materiałach. Trzymajcie się, moi mili, do następnego, pa pa.